9 czerwca w miejscowości Wałyczyk niedaleko Wąbrzeźna już po raz trzeci odbył się rodzinny piknik lotniczy Kolorowe Niebo. O moc atrakcji tego dnia zadbali organizatorzy festynu, Stowarzyszenie Wspierania Przedsiębiorczości Powiatu Wąbrzeskiego. Występy lokalnych grup tanecznych, muzycznych, sportowych, atrakcje dla dzieci, nagrody od wąbrzeskich przedsiębiorców, ale przede wszystkim sprzęt lotniczy przyciągnęły do Wałyczyka prawdziwe tłumy. Motolotnie, samoloty ultralekkie, modele giganty, olbrzymi balon, przeloty pasażerskie, piloci z całej Polski i piękna pogoda. To niedzielne popołudnie w Wałyczyku niedaleko Wąbrzeźna było iście odlotowe.